W ramach programu Rozmowy o przyszłości Europy zawędrowaliśmy do Starostwa Powiatowego w Słupsku. Moim i Państwa gościem jest starosta słupski Paweł Lisowski. Witam bardzo serdecznie.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Panie Pawle, Panie Starosto, rozmawiać będziemy o przyszłości Europy, ale przyszłość Europy to oczywiście i przeszłość, i teraźniej, teraźniejszość. Nie można tego rozdzielić, wszystko się ze sobą łączy i dlatego chciałabym porozmawiać o realizacjach, inwestycjach w powiecie słupskim realizowanych w ramach funduszy spójności, czyli tych funduszy ukierunkowanych szczególnie na rozwój mieszkańca, tak, w różnych dziedzinach jego życia.
Mhm.
Jak to w tej chwili wygląda w powiecie?
Mhm. No w ostatnich latach czy, czy, czy teraz realizujemy rzeczywiście kilka projektów, gdzie środki unijne są zaangażowane. I rzeczywiście są to środki, które są nastawione na, na człowieka, na jego rozwój. Tutaj choćbym wspomnę o Powiatowym Urzędzie Pracy, gdzie co roku większość środków, która przekazywana jest na takie aktywne formy wsparcia czy przedsiębiorców, czy osób poszukujących pracę. Jest to związane przede wszystkim z tworzeniem nowych firm, chociażby takich jednoosobowych, to tam środki europejskie są bardzo mocno zaangażowane i bardzo mocno wykorzystywane i to są naprawdę duże pieniądze w skali jednego roku czy tych kilku ostatnich lat. Ale również realizujemy takie projekty, gdzie występujemy w różnych konkursach, tak? I one też są skierowane do, do ludzi, między innymi przez nasze jednostki, choćby rozwój szkolnictwa zawodowego. Na terenie powiatu słupskiego odpowiadamy za dwie szkoły średnie, jest to zespół szkół agrotechnicznych w Słupsku i zespół szkół ogólnokształcących w Ustce i technicznych w Ustce. I szczególny widzę ten nacisk na szkolnictwo zawodowe, tak? Tutaj też pozyskaliśmy środki na rozwój pracowni dydaktycznych, na rozwój takich pracowni choćby gastronomicznej. Najnowocześniejsza taka pracownia w naszym regionie znajduje się w zespole szkół agrotechnicznych, no a jej budowa była możliwa dzięki właśnie środkom europejskim. Ale również są to inne inicjatywy, mi szczególnie taka bliska to, to taki projekt, który w tej chwili realizuje Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie. Chodzi o program Srebrny Sie- Srebrna Sieć. Chcemy wspierać seniorów. W tej chwili złożyliśmy już kolejny wniosek i tak, nazwaliśmy to Srebrna Sieć dwa, żeby to była taka kontynuacja.
No właśnie, bo to już od jakiegoś czasu dobrze działa, dobrze się ma.
Współpracujemy z samorządami gminnymi i w tym zakresie, w tym zakresie no choćby nasi seniorzy z terenu powiatu słupskiego mogą korzystać z nowoczesnej wypożyczalni sprzętu do rehabilitacji. W poszczególnych gminach bardzo dobrze takie kluby seniora funkcjonują, powstały na bazie właśnie tego projektu. Wolontariat się rozwinął, więc wiem, że seniorzy są bardzo z tego zadowoleni.
No i oczywiście ten system S O S, tak? Czyli dostają Opaski na rękę i w razie jakichś problemów.
Tak, to jest cały, cały, cały projekt opiera się też na telemedycynie, jest to też element, ważny element tego, tego projektu.
W obecnej perspektywie lata dwa tysiące dziewiętnasty do dwa tysiące dwudziestego piątego Unia Europejska stawia na e, sześć priorytetów. Wymienię ten jeden, o którym dzisiaj chciałabym porozmawiać, czyli Zielony Europejski Ład. E, czyli co, dążenie do tego, żeby było nam się przede wszystkim, żeby nam się dobrze oddychało, żeby był dobry klimat. Jak to e, właśnie w kontekście powiatu wygląda, bo, jest, bo dąży się do tego, dopiero właściwie chyba będzie to realizowane, wprowadzane, jak powiat się do tego przygotowuje.
Mhm. No, przygotowujemy się do tego dosyć intensywnie, ponieważ w tej chwili powstaje strategia rozwoju województwa pomorskiego na lata dwa tysiące dwudziesty do dwa tysiące trzydziestego.
Mhm.
Między innymi ta strategia ma wypracować rozwiązania, które będą bezpośrednio przełożone w regionalnym programie operacyjnym. I tam ona się opiera, ma się opierać na takich trzech głównych filarach.
Mhm.
I jeden taki, jeden z tych trzech głównych filarów właśnie dotyczy ochrony środowiska. Więc zdajemy sobie sprawę, że Unia Europejska w najbliższych latach te środki, które będzie kierowała, to właśnie no, na poprawę, na poprawę tych warunków ekologicznych. Nigdy nie byłem jakimś tutaj wielkim radykałem ekologicznym, natomiast myślę, że dzisiaj już chyba każdy z nas widzi, że klimat się bardzo szybko zmienia.
Mhm.
Oczywiście to są też te dane statystyczne, tak? Średnia temperatur jest coraz wyższa.
Mhm.
No, za naszego życia przecież też widzimy, jak zmienia się klimat, choćby ostatnia zima.
I te skutki, tak.
Praktycznie w naszym regionie nie było, nie było, były miejsca na terenie powiatu słupskiego, że nie było dnia z pokrywą śnieżną.
Mhm. Mhm. Dokładnie.
Mamy okresy, mamy okresy suszy. Z drugiej strony mamy takie ekstremalne zjawiska, choćby nawet w ostatnim tygodniu, tak?
Mhm.
Te takie nawałnice z zalaniami lokalnymi.
Ulewy. Mhm. Mhm.
I to wszystko powoduje, że coraz większą uwagę zwracamy na to, że ta działalność człowieka, globalna, ale też taka ta, ta lokalna, ona wpływa jednak na środowisko bardzo negatywnie i stąd no, musimy działać wspólnie.
Mhm. Mhm.
I to muszą być działania za, po, zaczynając od pojedynczego człowieka, od rodziny, poprzez właśnie samorząd gminny, powiatowy czy województwa, ale też rozwiązania systemowe.
Czyli to jest kierunek edukacyjny taki właśnie, w, najpierw w kierunku takim edukacyjnym pójdziemy, jeśli chodzi o mieszkańców powiatu, żeby nas po prostu wyedukować, jak oszczędzać wodę, jak oszczędzać prąd, jak działać.
Tutaj jeżeli chodzi o no, takie duże, duże skutki, które są powodowane zmianami klimatu, to trzeba działać wielopłaszczyznowo i tutaj i edukacja, tak jak pani redaktor wspomniała, poszczególnych rodzin, samorządów, ale również no, gospodarki muszą też odpowiednio przestawić swoje no, swoją produkcję prowadzić w ten sposób, żeby ona była bardziej proekologiczna, a to już zależy oczywiście od, od polityki poszczególnych państw.
Mhm. Mhm.
No ale w związku z tym, że jesteśmy też członkiem Unii Europejskiej, to myślę, że te regulacje będą odpowiednio gdzieś tam skorygowane na tym centralnym polu i one się przełożą na to, co się dzieje. Tak? No nasz region jest jakby szczególnie predysponowany do odnawialnych źródeł energii, tak? Choćby farmy wiatrowe, one już powstały na terenie powiatu słupskiego, no i też produkują tą energię odnawialną. Natomiast w najbliższych latach, myślę, że do dwa tysiące trzydziestego roku już z pewnością będziemy, będą wybudowane też farmy wiatrowe na, na Morzu Bałtyckim. I tak się akurat składa, że ich lokalizacja ma być na terenie czy na szerokości geograficznej pasa nadmorskiego powiatu, powiatu słupskiego w dużej mierze. Mhm. Więc uważam, że to też jest szansa rozwojowa, bo tak jak jako kraj będziemy musieli spełnić pewne wymogi, czyli dostarczać ten, tą odnawialną energię w, w określonym procencie. W dużej mierze ona będzie pochodziła właśnie z tych farm wiatrowych, które będą wybudowane na Morzu Bałtyckim, a to się będzie wiązało z ogromnymi inwestycjami, czyli z miejscami pracy właśnie w tej branży.
Mhm.
I uważam, że to jest duża szansa dla naszego regionu.
To będziemy na to czekać, natomiast no, obecnie trwa cały czas epidemia koronawirusa.
Mhm.
Ten najtrudniejszy moment takiego zastoju gospodarczego wydaje się, że mamy jakby za sobą. Na początku najbardziej ucierpiały przedsiębiorstwa, firmy eventowe, gastronomia, detaliści. Odmrożenie nastąpiło. Jak pan starosta to ocenia? Jak ten powrót do, no, w cudzysłowie, rzeczywistości wygląda w tej chwili w powiecie?
Mhm.
I jakie wsparcie być może było ze strony właśnie Unii Europejskiej?
Mhm. Znaczy, czy najgorsze mamy, mamy przed sobą, to, to trudno powiedzieć, tak? Bo, bo też nie wiadomo, co się będzie działo i w najbliższej przyszłości, i za kilka miesięcy.
Generalnie myślałam, że mamy za sobą.
Natomiast, natomiast no miejmy nadzieję, że tak, że tak będzie. Natomiast no, czas dla niektórych branż był bardzo trudny. Jeżeli chodzi o powiat słupski, no to jednak właśnie ta bliskość morza i to, że jesteśmy powiatem nadmorskim z bardzo silnie rozwiniętą branżą turystyczną, która no, chyba jako, jako gospodarka najbardziej ucierpiała poprzez koronawirusa, bo tam był całkowity zastój.
Mhm. Dokładnie.
Poza tym jednak ten koronawirus ciągle z nami jest. My weszliśmy w taką akcję i, i, i namawiamy też y, mieszkańców Polski, żeby wypoczywali właśnie teraz w Polsce, żeby wypoczywali u nas w powiecie słupskim.
Mhm.
Również wspólnie z gminą Ustka, z miastem Ustka, z lokalną organizacją turystyczną weszliśmy w taką akcję Zostań mistrzem turystyki, która ma no, zachęcać do tego, żeby wybierać nasz region.
Mhm.
Wspólnie z naszymi powiatami partnerskimi z Polski, z powiatem cieszyńskim, kieleckim czy lubańskim również prowadzimy taką akcję wzajemnie się zachęcającą, żeby nasi mieszkańcy odwiedzali właśnie nasze regiony i poznawali, poznawali Polskę właśnie w tym czasie.
Mhm. Mhm.
Natomiast tak,
Ja myślę, że to już widać. Już chociażby długi weekend w Ustce. Mhm.
z jednej strony nas to, nas to bardzo cieszy, ponieważ ta gospodarka turystyczna, tak, tak jak powiedziałem, ona najbardziej ucierpiała i, to, i, to, i ona jest mhm. bardzo ważna. Tutaj widzimy, że jednak też turyści szukają troszeczkę innych miejsc, tak? To już niekoniecznie są duże hotele, ale bardziej właśnie szukają odosobnionych miejsc, więc tutaj też na dłuższą, na dłuższą metę będzie problem pewnie dla tych obiektów hotelowych większych, żeby sobie poradzić z tą, z tą nową sytuacją.
Odosobnione bardziej.
Wszystko będzie zależało od tego, jak ten koronawirus będzie się rozwijał, natomiast myślę, że możemy powiedzieć, że jeżeli chodzi o powiat słupski, to jesteśmy trochę taką enklawą, ponieważ tych zachorowań rzeczywiście jest niewiele. Do, do, tego, do tej pory było ich trzynaście, z czego większość, większość osób już wyzdrowiała. My również prowadzimy akcję wspólnie z Stacją Sanitarno-Epidemiologiczną. Badamy choćby mieszkańców instytucji polityki społecznej, które działają w formie dwudziestoczterogodzinnej. Przebadaliśmy pracowników wszystkich naszych domów pomocy społecznych, bo tak jak wiemy, one są najbardziej narażone na koronawirusa i do tej pory wszystkie testy, które przeprowadziliśmy, były negatywne, więc to są też pozytywne informacje, bo to są jednak pracownicy, którzy pracują w tych jednostkach, ale oczywiście mają swoje rodziny, robią zakupy w sklepach, przemieszczają się, więc to są pozytywne informacje.
Bardzo cieszy.
Natomiast no rzeczywiście, w związku z tym, że wielu turystów z Polski wybierze nasz region, jest to pewne zagrożenie, natomiast no nie możemy się zamykać, musimy dalej żyć, dalej, dalej prosperować, ponieważ te skutki negatywne całej tej pandemii, no one będą odłożone jednak na najbliższe tygodnie, miesiące, a nawet, nawet lata. No i żeby w tym całym, tej całej równowadze pomiędzy tą stroną medyczną a <clears throat> gospodarczą, żeby nie wylać dziecka z kąpielą.
A tego gospodarczo? Dokładnie. No właśnie, a to wsparcie unijne było dla przedsiębiorców w tym czasie?
Tak, bardzo dużą pomoc, choćby Powiatowy Urząd Pracy został dedykowany do tego, żeby, żeby wypłacać. Tam jest kilka, kilka możliwości, <clears throat> ale niektóre z tych możliwości to są jakby wprost są finansowane właśnie z pieniędzy europejskich, więc no, Unia Europejska jakby bardzo mocno też dołożyła się do tego, żeby niwelować te negatywne skutki tej, tej pandemii, która występuje przecież w całej Europie.
No właśnie na koniec, jak pan starosta ocenia, ocenia <clears throat> przyszłość Europy w kontekście tego, co się właśnie dzieje, co się będzie działo?
Mhm. Jak oceniam przyszłość Europy?
Też mówię o tych pozytywnych rzeczach, nie tylko...
No, no, no chciałbym, żeby, żeby Europa nadal się integrowała.
Mhm.
Chciałbym, żeby Polacy nadal byli pozytywnie nastawieni do instytucji europejskich. Myślę, że jednak tak będzie, chociaż dostrzegamy pewne mankamenty wynikające z funkcjonowania czy z procedur, które są w Unii Europejskiej, to jednak chyba no, w większości jasno widzimy, że i bardzo mocno się do tego też przyzwyczailiśmy, tak? Bo już no, ja już Nie pamiętam tych czasów, powiem szczerze, i myślę, że pokolenie trzydziestolatków, dwudziestolatków już też nie, nie ma prawa tego, te, tego, tego pamiętać, że na przykład nie można swobodnie przekroczyć granicy.
Się nawet nie wyobraża, tak.
Mhm. Oczywiście ostatnie tygodnie i miesiące to, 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 to i, i, inny, in, inny powód.
Pokazało, jakie to jest utrudnienie, <laughs> tak. Mhm.
Natomiast no, trudno sobie wyobrazić, żeby nie było tego swobodnego przepływu osób, swobodnego przepływu kapitału. Dzisiaj oprócz tych pieniędzy, o których rozmawialiśmy, co oczywiście też z punktu naszego widzenia jest ważne, natomiast ja <clears throat> cały czas podkreślam, że to nie jest najważniejsza wartość, bo przecież dążymy do tego, żebyśmy to my jako Polska w Unii Europejskiej była krajem powyżej średniej i żebyśmy to również my mogli, mog, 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 mogli wspierać inne państwa.
My mogli się dzielić się tymi pieniędzmi. <laughs>
I przecież wtedy też tak zero-jedynkowo nie będziemy podejmowali decyzji, żeby wystąpić z Unii, mhm. tylko będziemy opierać się na tych wartościach, mhm. z których też dzisiaj czerpiemy. Tak? No, młody człowiek może podjąć pracę tak naprawdę w całej Unii Europejskiej bez żadnych przeszkód. Może zało- założyć firmę, która będzie współpracowała też bez żadnych przeszkód z firmami Europy choćby zachodniej, tak? czy, czy państw członkowskich Unii Europejskiej. Więc to są takie fundamentalne korzyści. No, myślę, że nie wyobrażamy sobie, czy ja sobie nie wyobrażam powrotu do czasów, kiedy nie można by było tego robić.
No dokładnie, ja też sobie tego nie wyobrażam i myślę, że to wszystko pójdzie w dobrym kierunku, a te ostatnie doświadczenia tylko przyniosą coś dobrego i wyciągniemy wnioski w całej Europie. Dziękuję serdecznie za to spotkanie i podzielenie się z nami tymi wszystkimi ważnymi, istotnymi informacjami. Dziękuję bardzo.
Dziękuję pani redaktor, dziękuję państwu.